Cześć, Grzegorz.
Adam, witamy na kanale AutoDiscover, a w tym odcinku kolejna dawka Fordów.
Ostatnio mówiłeś, nie, że Fusiony były 3, powinny być 6, 9.
Tak, powinno być 6, a przyszliśmy, stały 2, ale ciekawostką jest to, że ściągamy coraz więcej hybryd i uwaga, aut elektrycznych, ponieważ tu stoi jedna hybryda, tam stoi kolejna hybryda, a tam stoi auto elektryczne.
Tak, nijak. Aczkolwiek jeżeli nie poszukujecie hybrydy, to przypominamy o naszym konkursie, tylko do niedzieli na V8. <laughs>
Minus 50% na V8, a na V12 plus total free, czyli za darmo ściągamy takie auta.
Tak, tylko i wyłącznie do niedzieli.
Niestety, tak, niestety to nie oznacza to, że jak kupicie 3 Fusiony, <laughs> to będzie 12 cylindrów. <laughs> Więc nie mylcie tego, jedna sztuka, 12 cylindrów, mówimy o autach osobowych.
Tak, dojechały do nas kolejne dwa Fusiony.
A więc tak. Tak, ten jest ładny, biała perła, wersja titanium.
Oba są w białej perle.
W sumie tak.
<laughs> Ale ten jest ładny, ten nie jest ładny.
<laughs> Tak, to jest, nie, to jest ten, oba ładne. Po czym poznać, że to jest hybryda plug-in? Po tym, że tutaj jest tak zwany wlew prądu. Cyk, i on się tak fajnie otwiera. O, cyk, cyk, o, cyk, cyk.
Tak, oba auta z 2016 roku. Plug-in hybryda jest w wersji SE, czyli środek taki jak w standardowym Fusionie w wersji SE. Tak jak wcześniej może widzieliście, w wersji Titanium są wyciągnięte tylko i wyłącznie lampy w błotniki do przeróbki. W tym są wyciągnięte wszystkie, ponieważ tylko wersja Titanium w Stanach posiada te łezki, które są już jakby standardem w Europie. W wersji SE świecą na poziomo światła pozycyjne, więc jeżeli chcecie przerobić je ala europejskie Mondeo, czyli łezki, trzeba przerobić komplet 4 lamp. Fusion hybrydowy z 2016 roku, kupiony dla pana Daniela. Przebieg, tak jak widać na szybie, 45 tysięcy mil, czyli tak jak w ostatnim odcinku podkreślaliśmy, te auta 3-4-letnie mają średni przebieg około 40-50 tysięcy mil. Samochód ma silnik 2-litrowy benzynowy, wspomagany hybrydą.
Silnikiem elektrycznym, no.
Tak, z hybrydą, czyli silnikiem elektrycznym. Jako hybryda plug-in może jeździć do kilkunastu, kilkudziesięciu kilometrów wyłącznie na silniku elektrycznym. Można sobie naładować z gniazdka i auto w sumie ma prawie że 200 koni, bodajże tam 195, więc też jest czym pojechać, ale wiadomo, jak wciśniecie gaz do dechy, to włączy się silnik spalinowy.
I uszkodzony jest w bok. Ale auta hybrydowe mają bardzo fajną dynamikę, tak samo jak auta elektryczne, gdyż silnik elektryczny ma od razu pełny moment obrotowy dostępny, więc nie ma takich dziur, turbodziur czy Tego typu sytuacji przy takich samochodach.
Tak.
Jak widać, samochód jest uszkodzony z boku, czyli będzie miał wymieniony błotnik, drzwi, drzwi i naprawioną tylną część błotnika.
Tak, pochylone przednie koło, prawdopodobnie MacPherson do wymiany, obudowa lusterka. Jeżeli chodzi o kurtyny i poduszki, możemy zajrzeć do środka. Wydaje mi się, że tam to wszystko było niewystrzelone. Samochód w takim stanie, jak tutaj widzicie, wyszedł około 44 tysięcy złotych pod dom, czyli
Czyli już macie porównanie. Za te pieniądze można mieć Fusiona hybrydę, można mieć Mazdę 6 albo Mustanga, dokładnie.
albo Mustang.
Czyli jak się zastanawiacie, to macie trzy warianty tak naprawdę aut do wyboru, nie?
No, jeżeli to auto, nie wiem, 44 tysiące wyszło, no tutaj z naprawą około 55.
To w podobnym budżecie tak naprawdę, no.
W granicach 55, no to jesteśmy na tak naprawdę podobny rocznik Mustanga tak naprawdę, nie? 16 rok, no zupełnie inne auto, nie?
No tutaj ktoś będzie jeździł i cieszył się tym, że mu mało pali, tak?
No niskie spalanie, bo tutaj spokojnie można poniżej 5 litrów zejść.
Obok drugi 2.0, 240 koni, najbogatsza prawie wersja, bo to Titanium. Najbogatsza jest Platinum.
Najbogatsza w 2016 roku, Platinum dopiero wszedł po lifcie, więc samochód pana Jana, również 2016 rok, tu jest ciut większy przebieg, bo lekko ponad 70 tysięcy, troszkę wyższy przebieg niż w Fusionie hybrydowym, nieco ponad 70 tysięcy mil, czyli 100 tysięcy kilometrów z małym hakiem.
Tak.
Samochód również z 2016 roku, dla porównania tak uszkodzony, tutaj wiadomo ten przód jest do wymiany no w całości, nie?
No tu będzie troszkę większa naprawa na pewno.
Kompletny przód z chłodnicami,
Auto bardziej górą dostało jak dołem.
tak, nad belką, nie?
Tutaj nad belką, więc to będzie wymagało po prostu wszystko wymiany. Również błotnik, zderzak przedni. Tutaj też wzmocnienie czołowe.
No zobaczymy jak to z doświadczenia.
O dziwo pojemnik z płynem do spryskiwaczy przeżył.
Tak z doświadczenia, nie wiem, około 15 tysięcy pewnie na naprawę trzeba by zakładać.
Tak, no i tutaj jak wiecie, w Fusionie są dwie opcje. Można to załatwić częściami oryginalnymi, używanymi, albo można też całe auto naprawić też częściami zamiennymi, które no też całkiem nieźle leżą, więc
No tak, no tutaj można się pokusić, podobnie jak i w złotym Fusionie, o którym powiemy na koniec odcinka.
pechowym.
Pechowym niestety. Po prostu kupić kompletny przód tam, kompletny przód z lampami, z chłodnicami, z belką, z zderzakiem, maską i błotnikami. Kupiliśmy bodajże za 9,5 tysiąca, czy 9 czy 9,5 tysiąca złotych, więc tutaj myślę, że skończy się podobnie, no bo kompletowanie tych wszystkich plastików Porównywaliśmy wtedy przy tamtym, jeżeli samochód jest mniej uszkodzony, można się kusić o zamienniki. Tak jak tutaj, no to większego sensu to nie ma. Ciekawostek, jak rozpoznać, bo wersje Titanium też mają różne poziomy wyposażenia. Jak rozpoznać wersję lepiej wyposażoną? Więc standardowe Titanium mają 18-calowe felgi, takie, nie wiem, tam jest 12 czy 16 tych takich, jak one się nazywają, szprych, a pięcioramienne dziewiętnastki zazwyczaj mają wersję z dodatkowymi pakietami wyposażenia.
Szprych.
Z tym pakietem 19-calowym, jeżeli dobrze pamiętam, dochodził aktywny tempomat, wentylowane fotele. Tutaj chyba aktywnego tempomatu, z tego co widzę, nie ma, ale wentylowane fotele.
Ale wentylowane fotele są.
Ford bardzo podobnie uszkodzony co szary, 32 tysiące.
Ile ten wyszedł? No, czyli jest różnica w cenie, jest większe uszkodzenie, ale jak widać jest też tańsze auto.
Jeszcze raz.
No i trzeba się liczyć z tym, że hybrydy po prostu też są droższe, nie?
Tak naprawdę, jeżeli spojrzycie na ceny hybryd, to takiego z 2016 roku na Otomoto ceny się zaczynają, nie wiem, od 55-60 tysięcy, w zależności jak był uszkodzony. Natomiast ceny hybryd tak naprawdę 65-70 tysięcy w górę, czyli plus 20% i tutaj to się ma podobnie. Ten Fusion biały pana Jana wyszedł około 32 tysięcy. Pod dom wiadomo troszkę większa naprawa, ale zakładając, że tutaj naprawa jest około 15, to wyjdzie tam 45 z hakiem, tamten koło 10, więc wyjdzie niecałe 55 tysięcy.
Kolejna hybryda, Honda Accord, czyli coś, czego byście się nie spodziewali ze Stanów. Bardzo mało popularny samochód, jeżeli mówimy o ściąganie. No i tutaj jest problem mianowicie taki, że z dostępnością części jest po prostu problem. I trzeba się liczyć z tym, że jak auto jest typowo amerykańskie i występuje tylko na rynek amerykański, mało się tego ściąga, no bo to nie dotyczy Challengerów i innych, bo do tego jest dużo zamienników i łatwo jest znaleźć te części bądź używane, bądź zamienniki. Tak z tym Accordem, no po prostu z częściami trzeba będzie chwilę poczekać na to, żeby
No tak, tu jeszcze mamy taki problem, że Accord jest w wersji z 2016 albo 2017 roku i był lift, ten samochód miał w 2016 roku lift i występował tylko i wyłącznie przez 2 lata. Ten tył, lampy się zmieniły, zderzak się zmienił, klapa się zmieniła, doszła taka ozdobna blenda, więc siłą rzeczy tych części jest bardzo mało, bo w 2018 roku wszedł już nowy Accord, już nawet mieliśmy go niedawno okazję również dla klienta kupić, licytować i kupić.
licytować. Niewątpliwie ładna limuzyna, fajnie się prezentuje. Jeszcze w takiej nietuzinkowej wersji hybrydowej, no i biały jak pozostałe dwa inne auta obok.
No, najmodniejszy <laughs> kolor, nie od roku przynajmniej, jak nie od 2 lat.
Tak.
Samochód jest w środku jak nowy, niewystrzelona pirotechnika i mimo że auto jest uszkodzone delikatnie z tyłu, To komplet części potrzebnych do naprawy tego jesteśmy w trakcie kompletowania, ale mówimy o kwocie około 15 tysięcy złotych. Więc gdyby to był nawet Fusion, gdzie koszt błotnika i Fusion jest tylko i wyłącznie dostępny w wersji sedan, więc tak naprawdę ten tył wcale nie jest tańszy w naprawie od przodu. To Fusiona pewnie z takim uszkodzeniem naprawilibyśmy w granicach 10 tysięcy, natomiast tutaj no 15 tysięcy plus części to pewnie niecałe 20 tysięcy cała kompletna naprawa tego Accorda, aczkolwiek no bardzo ładne auto. Szkoda, nie? Że Honda się wycofała.
Tak. No już
Całkowicie wycofali Accorda z europejskiej dystrybucji.
Toyota też tak samo zrobiła, a później no po prostu wrócili z powrotem wprowadzili Toyota Camry zamiast Avensisa, nie?
No teraz Camry wrócili, nie? Ale Camry to jednak półka wyżej tak naprawdę, jeżeli ja pamiętam ze Stanów, jak kiedyś jeździłem, no to jest tak naprawdę odpowiednik A6, nie? A więc do Fiacika jeszcze kompletujemy części. Tutaj model dostępny jak najbardziej w Europie, więc
Także samochód dostępny w Europie, ale nie w wersji elektrycznej, więc jeżeli chcecie tylko mieć elektryka fajnego, małego do jazdy po mieście, to to jest bardzo fajna opcja i mi się wydaje, że jeden z najtańszych w pełni elektrycznych samochodów
i najmniejszych.
i jednych z najmniejszych. Dużą popularnością też ostatnio dużo zapytań mamy o BMW i3. Tam są dwa rodzaje baterii, 64 i 90 Ah. I takie auta też jak najbardziej licytujemy. Jeżeli byście szukali elektryka w pełni, to w BMW i3 są dwie wersje, bo jest samochód z tak zwanym Range Extenderem, czyli z Rexem, czyli ze silnikiem spalinowym, gdzie możecie tankować paliwo i jechać, bądź wersja BEV, czyli pozbawiona takiego silnika, w 100% elektryczna, która jak braknie prądu, to trzeba będzie wziąć chomika, który będzie na kołowrotku biegał.
No ale wszystkie i trójki, które kupiliśmy, były Rexy, nie? Tak naprawdę.
Tak.
Więc dużo chyba jakby...
Ludzi się jeszcze obawia, nie? Że gdzieś tam stanie, aczkolwiek no...
Ale wiesz, jest tutaj gdzieś ładowarka z tyłu, więc wozisz 50-metrowy przedłużacz i panie, a pożycz pan prądu.
Tak. Ale można powiedzieć, że ceny paliw tak spadły, że ostatnio gdzieś nawet pojawiły się memy takie, że kierowcy Tesli na stacji paliwa <laughs> leją do swoich aut. <laughs> Jak widać, wypadła nam z 500 piłka do kosza, więc pewnie jakiś koszykarz tym jeździ w Stanach.
Więc może, nie wiem, LeBron James, tylko nie wiem, czy on by się, nie wiem, ja mam 1,90 m.
Z tylnego fotela je kierował. Kolejny samochód hit importowy, bo tak naprawdę ostatnio to poza Fusionem BMW F30, to Audi A3 też jest takim samochodem, który stale się kupuje, sprowadza. I przypomnijmy, tutaj są wersje silnikowe albo 1.8 z napędem na przód, albo 2.0 z napędem na przód lub na 4 koła. I to jest dość popularne auto i nie występuje, od razu powiem, w hatchbacku, tylko w wersji limousine, czyli sedan na Stany.
No i jest jeszcze S3, która jest absolutnym zamiłowaniem, po prostu tyle zapytań, ile jest o S3, to tak Trochę się to rozmija z sensem ostatnio, bo tak naprawdę tutaj ten kompletny przód, jeżeli chodzi o Audi, nie wiem, czy znasz jakikolwiek inny model, żeby maska była dłuższa do sedana niż do hatchbacku.
Tak.
Więc maska dłuższa, błotniki dłuższe. Jeżeli chcecie kupić na przykład, nie wiem, kompletny przód do S3, wiadomo, te auta są głównie przodami uszkodzone, to tak naprawdę tych części w ogóle nie ma albo kosztują kosmiczne pieniądze, nie?
To jest naprawdę dość kosmetyczne uszkodzenie, bo głównie tak naprawdę błotnik, zderzak, bardziej maska. No i felga była uszkodzona, nawet nie tyle co zawieszenie, co bardziej felga. Tutaj jest dość sporo tam pozaznaczonych jakichś elementów, ale one są po prostu delikatnie albo gdzieś podkrzywione, albo pęknięte, więc tutaj naprawa podejrzewam, że będzie szybka, prosta i bezbolesna.
No tak, powiemy Wam co nieco o częściach, bo tu już prawie wszystko mamy skompletowane. Auto pana Rafała z 2015 roku w wersji dwulitrowej benzynie z napędem Quattro, czyli za coś takiego no na aukcji koło tysiaka trzeba, podejrzewam, dopłacić. Po wszystkich opłatach to jest koło 5000 zł więcej, no ale jednak w Audi Quattro no zdecydowanie łatwiej sprzedać potem, nie? Takie auto wyszło pod dom w granicy 45-46 tysięcy, bez akcyzy, bez naprawy. Jeżeli chodzi o części, to tak <laughs> naprawdę do tej pory wydaliśmy równy 1000 zł. Błotnik lewy przedni kosztował 300, maska 550 zł, ślizg zderzaka lewy 4 dyszki, nadkole lewe przednie stówkę. Potrzebujemy jeszcze dwie osłony silnika pod spodem, pewnie albo od wypadku, albo może od widlaka też zostały uszkodzone. I potrzebujemy też tylko i wyłącznie lewą przednią ksenonową lampę. Ona oczywiście na Stany jest inna, więc albo musimy kupić w droższym wariancie tą amerykańską, jeżeli komuś została, albo po prostu dwie z przodu wymienić. Również z tyłu są wyciągnięte lampy, są dane do przeróbki i tutaj też będą dokładane, jeżeli dobrze pamiętam, pływające kierunki a la Matrix. To też nie jest prosty temat, bo w Europie A3 przedliftowa miała tylko i wyłącznie standardowe, no ale często jak macie A3, A7 ostatnio też dla pana Roberta, A4, B8 może troszkę w mniejszej wersji, A5. Tam wszędzie można przerobić na pływające kierunki. Kosztuje to niemało, bo w granicach 1500 zł z podłączeniem, ale efekt jest, nie?
Tak. A w dalszej części odcinka powiemy Wam, co z nieszczęśliwym Fordem Fusion. Niestety, przygotowując naszego Forda Fusion dla teściowej, okazało się, że silnik bardzo ciężko odpalał, w zasadzie to nie dało się go odpalić na dłużej, a przyczyna była no niestety nie taka bardzo prozaiczna, bo jak się okazało, przeskoczył łańcuch rozrządu.
Aż dziw było, że w ogóle chciał kręcić, ale to może i lepiej, bo nic się z silnikiem nie stało na szczęście złego. Wystarczyło go zdemontować, udało się na szczęście ustawić rozrząd i jak widać samochód już jeździ i można się nim cieszyć. Także jak widać czasem zdarzają się przeróżne niespodzianki, nawet coś, czego by się ktoś nikt nie spodziewał. Ale no przyczyn mogło być kilka, mogło być auto gdzieś tam przepychane, holowane w nieodpowiedni sposób. Przyczyny tak naprawdę się teraz już nie dowiemy, jaka była, ale najważniejsze jest to, że samochód jeździ i został zrobiony. Pewnie zrobimy jakiś osobny odcinek ogólnie o Fordzie Fusion, jak się tym autem jeździ, jakie jest spalanie, taki jakiś większy test i od razu podsumowanie całkowicie, ile wyszły dokładnie koszty tego samochodu, co do złotówki, tak żeby teściowa się mogła cieszyć, a nie tylko wydawać. Tymczasem zapraszam Was do śledzenia naszego profilu na Facebooku, zostawcie łapę w górę, napiszcie na dole komentarz i zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!